Witam wszystkich w krótkim poradniku dotyczącym jak dostać się do filtra, jak odkręcić filtr, jak go wyczyścić, jak wyjąć szufladkę z pralki Bosch W A N dwadzieścia osiem szesnaście E P L. No i przechodząc do filtra, najpierw polecałbym wyposażyć się w jakiś ręczniczek, szmatkę, coś co, coś co chłonie wodę, ponieważ nam się przyda, i ewentualnie jakiś pojemniczek tutaj pod pamiaczu. Tutaj mamy taką, taką rurkę i przez nią sobie wylejemy resztki wody, które są w zbiorniku. Później, gdy wylejemy wodę z tego wężyka, możemy się zabrać za filtr. Filtr odkręcamy w lewą stronę i uważamy przy tym, bo zawsze jeszcze poleci troszkę wody, dlatego przyda nam się jakaś ścierka albo szmatka. Jest i nasz filtr, są w nim paprochy. Teraz pozostaje tylko wyczyścić. Nasz filtr, który wyczyściliśmy z ciał obcych, wkręcamy z powrotem. Zanim jeszcze założymy naszą klapkę, zalecałbym wlać niewielką ilość wody, aby sprawdzić, czy na pewno jest wszystko szczelnie i czy jest wszystko ok. Jeżeli tak jest, możemy z powrotem zamknąć klapkę. Tyle a propos filtra. Co do wyjmowania szufladki, nie ma tu żadnych problemów. Wystarczy wcisnąć ten przycisk i nasza szufladka jest wysunięta. Możemy sobie wyczyścić. Jeżeli chcemy jeszcze zdjąć tutaj tą niebieską część, to tylko podwadzamy i mamy swobodny dostęp do wyczyszczenia naszej szufladki. Z włożeniem również nie ma problemów.